Soliny wycofano Lituanię i do gonitwy wyszło osiem klaczy. Moszniańska Juana, niepokonana w ubiegłym roku, w tym sezonie nie może osiągnąć wysokiej formy. Tess, trenowana przez Krzysztofa Ziemiańskiego, po pechowej porażce w wiosennej startowała z pozycji faworytki. Pochodzenie klaczy wskazywałoby raczej na talent sprinterski i w tym fakcie rywalki dzielnej klaczy upatrywały swojej szansy. Siostra wybornej Nawarry, Neris, dwukrotnie zwyciężała w trzeciej grupie. Mocne tempo w dystansie miała zapewnić jej liderka Astrea numer dziewięć. Obie klacze trenuje Andrzej Walicki. Córka Ogiera Graf, Sentinella, osiągnęła formę, czego wynikiem była pewna wygrana w ostatnim starcie w gonitwie drugiej grupy. Stubnińska Nuna ma na koncie dwie piąte lokaty w nagrodach Strzegoma i wiosennej. Klacz Doroty Kałuby, podobnie jak Giuseppa, niosła trzy kilo więcej niż konkurentki. Zagara hodowli Grzegorza Kaczmarka i Andrzeja Żbikowskiego z dżokejem Józefem Gęborysem w siodle miała być czarnym koniem gonitwy. Czempionka dwuletnich klaczy Giuseppa po porażce w wiosennej czwarta pozycja walczyła o odzyskanie utraconego terenu wśród najlepszych klaczy derbowego rocznika.
Ruszyły. Straciła nieco start Giuseppa, prowadzi Zagara, Nuna druga, trzecia Juana, Neris czwarta, tam jest Tess. Klacze się układają, w tej chwili prowadzi Nuna, ale już na czoło stawki wysunęła się Astrea. Astrea, Nuna, Zagara, Juana, łeb w łeb Neris, Tess, Sentinella i Giuseppa. Wejście w zakręt. Neris nieco powiększa przewagę. Druga jest nadal Nuna. Trzecia Zagara. Odstęp, długość Neris, tysiąc metrów do celownika. Tess nadal na czele stawki Astrea. Druga Nuna, trzecia Zagara, czwarta Neris, piąta Tess, Joanna, Sentinella i Giuseppa. Nadal na czele stawki Astrea. Druga Nuna, trzecia tuż za nią Zagara, Tess, Neris, stawka się zgrupowała w tej chwili, poprawia Giuseppa, ostatnia Sentinella z Juno. Już wyjście na prostą. Neris, Zagara, polem Nuna, za nimi Sentinella, ławą konie finiszują, Astrea osłabła, prowadzi Zagara, finiszuje Sentinella, Nuna, czterysta metrów do celownika, klacze galopują w jednej linii, Zagara, Sentinella, Nuna, Neris, polem Tess, Zagara w tej chwili wyprzedziła Sentinella Zagarę, ale tu z pola finiszuje Tess, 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 ale jeszcze włączyła się do walki Neris, Tess jest pierwsza, Tess, Tess, celownik, Tess, Neris, Sentinella, Zagara, Nuna, Astrea, Giuseppa i Joanna.
Bardzo się cieszę ze zwycięstwa Tess. Jest to bardzo dzielna klacz. Pokazała dzisiaj, że jednak trzyma dystans, pomimo tego, że po tym ogierze konie jak dotąd nie sprawdziły się w dystansie. Cieszę się, że zdecydowałem się na start w Nagrodzie Solina, a nie Iwna, ponieważ był dla niej ten wyścig niezbyt ciężki. W zasadzie był to wyścig na końcówkę.
Jest to koń szybki i wytrzymały. Poprzedni wyścig nie udało jej się wygrać ze względu na no, brak szczęścia, można powiedzieć, bo przegrana o krótki łeb jest związana z tym, że brakuje szczęścia czasami. Natomiast dzisiejsze zwycięstwo uważam, że jej się należało, ponieważ jest to naprawdę dobra klacz. No oczywiście najbliższym startem są derby. Tak kobyła jeszcze ma jakieś możliwości, żeby poprawić swoje wyniki. Jeżeli dzisiejszego wyścigu nie odczuje, a nie powinna, ponieważ nie miała zbyt ciężkiego wyścigu, to myślę, że może być jakąś, jakimś zagrożeniem dla, dla ogierów.
W Sopocie.